Zakład Mechaniki Elektromechaniki Samochodowej Piotr Mórz, Kraśnik, ulica Podleska 6.
W ubiegłą środę, 27 lipca o godzinie 18 odbył się koncert chóru Gospel z Norwegii. Organizatorami byli Euromission Polska oraz Kościół Zielonoświątkowy w Kraśniku.
Zespół, którego utwory zostały wzbogacone o treści chrześcijańskie, nie po raz pierwszy gościł w naszym mieście. W 2008 roku młodzi i utalentowani artyści również wystąpili przed kraśnicką publicznością.
Jeśli chodzi o sam zespół, jest to chór młodzieżowy z miejscowości Bjerkreim z Norwegii. Młodzi ludzie byli tutaj już w Polsce 3 razy i raz byli w Kraśniku. W 2008 roku mogliśmy ich tutaj gościć na zaproszenie Kościoła Zielonoświątkowego, tutaj lokalnego zboru z Kraśnika, i występowali w dwóch miejscach. Właśnie tutaj w CKiP, niedaleko też w Starym Kraśniku, pod gołym niebem. No była lepsza pogoda jak dzisiaj. Także jeśli chodzi o współpracę z tym chórem, my współpracujemy z nim już od 2008 roku i liczymy na dalszą współpracę. Dzisiaj gościmy właściwie połowę tego chóru. Będzie około 34 młodych ludzi, którzy będą śpiewać, którzy będą też dzielić się swoimi przeżyciami z życia z Bogiem, ale normalnie chór liczy około 60 osób nawet, także jest to naprawdę duża ilość młodych ludzi, którzy są świetnie zorganizowani i którzy naprawdę potrafią rozruszać tą publiczność, która tutaj przyjdzie.
Impreza, która miała miejsce w sali widowiskowej Centrum Kultury i Promocji, przyciągnęła wielu zainteresowanych. Chór nie tylko przedstawił swoje umiejętności wokalne, ale również teatralne. Młodzi artyści dzielili się z publicznością krótkimi świadectwami swojego życia z Bogiem. A oto, co zespół ma do przekazania zarówno kraśniczanom, jak i wszystkim Polakom.
We're here to spread the word about God
Przyjechaliśmy tutaj, by podzielić się słowem od Boga
and tell them about the God we believe in.
i powiedzieć im o Bogu, w którego my wierzymy.
That Jesus Christ died for us
O tym, że Jezus Chrystus umarł za nas,
so we can have eternal life.
abyśmy my mogli mieć życie wieczne.
And that's great news, we think.
I jest to najwspanialsza wiadomość, tak przynajmniej myślimy.
So we want to tell them to as many as possible.
I staramy się ją przekazać jak największej ilości osób.
And we like a lot to come to Poland.
I bardzo, bardzo lubimy przyjeżdżać do Polski.
I've been here many times before,
Byłam tutaj już wcześniej wiele, wiele razy.
sometimes with smaller group
Czasami z mniejszymi grupami
and 2 times with the choir.
i dwa razy z całym chórem.
So it's a very nice place to come to.
Więc jest to bardzo miłe i ładne miejsce, do którego możemy przyjeżdżać.
Zapytaliśmy także o to, co młodzi artyści sądzą o naszym mieście.
What do you think about Kraśnik and what do you want to say to people in Poland?
I think Kraśnik is a great town.
Myślę, że Kraśnik jest wspaniałym miastem.
We haven't been here so long,
Nie byliśmy tutaj już przez kilka lat,
but I think there's friendly people.
ale myślę, że są tutaj bardzo przyjaźni ludzie.
Those I have met until now.
Przynajmniej ci, których do tej pory już poznałam.
We have been here one time before
Byliśmy tutaj już rok wcześniej, 3 lata wcześniej.
and have concert outside.
I mieliśmy koncert na zewnątrz.
And there was a lot of people.
I wtedy też było bardzo dużo ludzi.
A czy tutejszym mieszkańcom podobał się koncert?
Bardzo mi się podobał.
A co najbardziej Ci się podobało?
Najbardziej mi się podobała liderka, która bardzo pięknie śpiewa. I dziewczyna, która gra na basie, też super śpiewa.
Bardzo mi się podobał. Generalnie wszystko. Wszystko. I młodzież, i śpiew, i wszystko. No faktycznie mogło być ciszej, ale bardzo ładnie. Bardzo jestem zadowolona.
Przy okazji imprezy można było składać dobrowolne ofiary na rzecz chóru. Dla zainteresowanych kościołem zielonoświątkowym, do którego należy zespół, przy wejściu znajdowały się liczne czasopisma poświęcone tej tematyce.